Nie no, jestem całkiem zaskoczony, bo widzę, że ja jako jedyny jestem tu przygotowany, ale dobra, yy, po prostu oni są przyzwyczajeni do nurkowania bez gogli, ja tak, wiecie, może chyba nie umiem. E, dobra, e, witam was na grze wodnej, to jest e, kategoria od pięciu do dziesięciu złotych, cztery P dwa S, czyli cztery pierścienie na dwa słupki, B D N, czyli bez do góry nogami. Jeżeli spytacie, dlaczego bez do góry nogami to nie jest B D G N, to dlatego, że zapomniałem. E, dobrze, a więc e, pierwotnie run miał odbywać się na tej oto wersji gry wodnej. Niestety, e, jak widzicie, nie dość, że telefon mi się zaciął, bo nie jestem w stanie tutaj jakoś go operować, cały czas jest godzina ósma dwadzieścia dziewięć, to jeszcze jedna z tekstur y, odpowiedzialnych za łapanie tych y, pierścieni i pływa razem z nimi. Tak więc y, no tutaj y, trochę szkoda, bo już przygotowywałem tech na, wiecie, użycie odpowiedniego złącza wodnego, żeby capture cardem jakoś to poszło i tylko dlatego setup taki trochę inny, że musimy no niestety kamerą. Y, tak więc to moja wina, najmocniej przepraszam. Ale spokojnie, y, wyposażyliśmy się w Game Machine, y, czyli no dedykowaną konsolę do gry wodnej. Tutaj kategoria nieco trudniejsza, no bo zamiast dwóch pierścieni na dwa słupki, jak miało to być w przypadku tej tańszej wersji, tutaj będziemy umieszczać na słupki pierścienie cztery. Dobra, mogę się chyba odliczyć, tak więc trzy, dwa, jeden, nurkujemy! Dobra, okej, tak więc, yy, o, już całkiem szybko to idzie. O, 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 ej, ale moment, moment, ja chciałem tutaj coś komentować, ale myślę, że chyba nie dam rady, bo tu już prawie mam na cztery. No, o, dobra, na tym, teraz szybko na lewy, tutaj wszystkie się zawijają, ostatni time, time, o! No teraz to wypadły, nie mogę się pochwalić, pokazać, ale no dobra. Myślę, że to rekord świata nie do pobicia. Myślę, że to, no niestety przykro mi, ale rekord świata nie do pobicia. Tak więc no jeżeli chcecie brać udział w turnieju, to będzie teraz jeszcze trudniej, ale no jakoś damy radę. Eee, dobra, to z mojej strony chyba wszystko. Dziękuję. Eee, na to właśnie wpłacaliście, na to właśnie wpłacaliście pieniądze swoją drogą, tak więc no. Eee, miłego dnia, oglądajcie resztę G S P S-u.
It's the silence, not the sound, that shakes me to my bones. I never thought I'd say I was scared to be alone. Frozen in time and sinking down below. The pressure's closing in. I don't wanna be alone. If the world stopped turning and the night won't end, something has to burn to start again. If it breaks our hearts and everything seems gone, even through an endless night, there will be a dawn. Oh, even through an endless night, there will be a dawn. If it breaks our hearts and everything seems gone, even through an endless night, there will be a dawn.